Polityczna sierota. Tak o przyszłości Tuska mówią już nie tylko logicznie myślący nad Wisłą, racjonalnie obserwujący powolny proces gnilny toczący koalicję 13 grudnia. Tuska opuszczają nawet jego europejscy bracia Niemcy, którzy obserwując brak sprawczości króla Europy, wygaszają polityczne aktywności pod nazwą Trójkąt Weimarski. Projekt, który od sierpnia 1991 roku miał zacieśniać polsko-niemiecko-francuskie więzi. Tusk, który zapewniał:
Chcę wam powiedzieć, że naprawdę mnie nikt nie ogra w Unii Europejskiej.
W zaślepieniu zemsty
Naprawdę nie będzie ani świętych krów, ani jakichś nieformalnych immunitetów.
marnuje polski czas na rozwój i zachwyca się nowym ministrem Żurkiem, który po zderzeniu z maszyną sprzątającą w sądzie procesował się latami, by wyrwać okazyjny grosz. W tym samym czasie spalony w Stanach Zjednoczonych premier idzie w niemiecką odstawkę, bo po prostu nie dowozi Niemcom obiecanych układanek politycznych.
Donald.
W niemieckim Die Welt czytamy, że kanclerz Merz i francuski prezydent Macron w swojej europejskiej grze stawiają na Wielką Brytanię.
Zdaniem dziennika można odnieść wrażenie, że Trójkąt Weimarski nie jest już w centrum uwagi. Zamiast tego odradza się inny model, format E3, w skład którego wchodzą Francja, Niemcy i Wielka Brytania. Bardziej intensywna współpraca trójstronna, do której dążą Macron, Merz i Starmer, szczególnie w kwestiach obronnych, wydaje się być ekskluzywnym klubem trójstronnym.
Absolutnie nie sprawdziła się ta teza o tym, że nikt go nie ogra w Europie. Nie dość, że go ograli, to jeszcze w tej chwili całkowicie jest na marginesie polityki europejskiej. Widać, że niewykorzystana prezydencja pokazała też tylko to, że jest politykiem nieskutecznym.
Nieskutecznym i symbolicznie skompromitowanym, czego jaskrawym obrazem ma być osobny wagon do Kijowa dla liderów Europy i druga klasa dla Tuska.
Był tam traktowany jak piąte koło uwozu, wysyłany do pociągu, żeby nie przeszkadzał w konferencjach prasowych. Na zdjęciach widać, jak nie mógł dotrzeć do tego pierwszego koła rozmów, gdzieś tam z tyłu wsadzał głowę.
Bo Tusk zaczął być niewygodny powszechnie. Jest spalony wielowymiarowo, za oceanem nie porozmawia, w Polsce mści się opętańczo i psuje interesy, nawet Niemcom.
Którzy mają bardzo poważne teraz na przykład grę ze Stanami Zjednoczonymi dotyczącą wysokości ceł. No a taki element perturbacyjny jak Donald Tusk, który tam mówi, że chce zamachy stanu w Polsce robić, nie robi dobrze tym negocjacjom.
Tusk wie, że Polacy widzą, jak politycznie gaśnie. W panice wraca do sprawdzonej w poprzednich wyborach formuły.
Słuchajcie, ale to jeszcze można naprawić.
Zaczyna jeździć na wiece i w Pabianicach wśród samorządowców Platformy i zwiezionych kodziarzy opowiada. Dużo mówi.
To jest naprawdę proces, który nigdy się nie kończy.
Spotkanie w Pabianicach to też była w zasadzie czysta ustawka działaczy Platformy Obywatelskiej, Komitetu Obrony Demokracji.
Tusk w sprawdzonym towarzystwie straszy opozycją, serwuje wycieczki słowne na temat marszałka Hołowni.
Jak zauważyliście, szczególnie w ostatnich dniach, a nawet godzinach, koalicja rządząca jest Niepokojąco różnorodna w opiniach i działaniach.
Który nie zdecydował się na zamach stanu.
Marszałek Hołownia swoją wczorajszą wypowiedzią o zamachu stanu tylko jakby postawił wisienkę na tym torcie przestępczości tego rządu, bo to ja dzisiaj nazywam jasno i po imieniu.
Tusk w Pabianicach pokazuje zagrożenie globalne, które szykuje Rosja.
Rosja i Chiny będą gotowe do konfrontacji w skali globalnej już w roku 2027, za 2 lata.
Prawdopodobnie wypierając ze świadomości kolosalny reseciarski błąd, na który wyraził słynną zgodę, jednocześnie sam przyznaje, że zna swoją samotność.
Ja na nikogo więcej już nie mogę liczyć, tylko na was.
Tusk, organizując pabianicki spektakl, wciąż narzeka, żali się, że nie szanuje go kler
I oczywiście czuję się opuszczony przez większość hierarchów i większość kleru.
i wszystko, o czym dyskutuje, sprowadza do PiSu. Nie opowiada o egzotycznym rządzie, w którym antychrześcijańskie wzorce są jaskrawym elementem indoktrynacji podcinającym korzenie. Nie opowiada o pomysłach Nowackiej i jej ideologicznym planie na szkołę. Nie opowiada o poddańczej polityce historycznej, o niemieckim kamieniu zamiast reparacji. Nie opowiada o spalonych szansach dla swojego gabinetu na prowadzenie konstruktywnych rozmów z Amerykanami. Nie mówi o doniesieniach Die Welt o słabnącej pozycji w europejskich strukturach.
Kanclerz Merz nie jest miłośnikiem Donalda Tuska, o czym wszyscy wiemy.
Również duża część działaczy jego własnej partii zaczyna podważać jego przywództwo. Podobnie jest wśród dziennikarzy mediów mainstreamowych.
Tuska zdiagnozowali wszyscy, nawet u Zandberga wiedzą, Tusk jest sam i w kraju, i za granicą, bo nic nie dowozi.
Ta rekonstrukcja też nic nie dowiezie, bo widząc na przykład na całej tej właśnie konferencji, gdzie była przedstawiana rekonstrukcja, nie było słowa o mieszkalnictwie, o zdrowiu prawie też nic nie było.
Tusk sieje nowe wizje.
I wszyscy tego potrzebują. Ja też tego potrzebuję.
Głosi nowe niby konkrety, nastawia, jątrzy i kłamie, licząc już tylko na Kierwińskiego i Żurka.
Ratować.
Tusk słusznie twierdzi, że polski podział to idealne pole dla Moskwy.
Przecież tak naprawdę z punktu widzenia Moskwy nie ma lepszego scenariusza
Ale nie dodaje, że jest głównym kopaczem rowu mariańskiego, który od lat głęboko dzieli naród.
demokracji walczącej.
Michał